W imię Boga Miłosiernego, Litościwego, chwała Allahowi Panu Światów, miłosiernemu, litościwemu Królowi Dnia Sądu Ostatecznego, pokój i miłosierdzie niechaj będą wysłannikowi Muhammadowi i wszystkim poprzednim prorokom i wysłannikom oraz tym, którzy idą ich śladami aż do Dnia Sądu Ostatecznego. Oświadczam, że nie ma Boga prócz jednego Boga, Allaha, i oświadczam, że Muhammad jest ostatnim prorokiem i wysłannikiem. Drodzy bracia i siostry, kontynuujemy dzisiaj temat czasu. Pierwszy punkt to znaczenie czasu w Koranie. Allah Najwyższy mówi w Koranie, co znaczy: On jest tym, który uczynił noc i dzień następującymi po sobie dla tych, którzy chcą pamiętać lub którzy chcą być wdzięczni. Drodzy bracia i siostry, w innych fragmentach Koranu Allah przysięga na porę, na porę przedpołudniową e, oraz Al-Asr, co według części e, egzegetów e, Koranu oznacza czas. A wiadomo, że Allah przysięga jedynie na rzeczy e, doniosłe i znaczące. Drugi punkt, drodzy bracia i siostry, to znaczenie czasu w sunnie, czyli w sunnie proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam, czyli w hadisie proroka, niech będzie z nim pokój i miłosierdzie. Przekazał Mu'ad ibn Jabal, jeden z towarzyszy proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam, relacjonował, właśnie niech Bóg będzie z niego rad, relacjonował, że prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam powiedział: w dniu zmartwychwstania stopy człowieka nie ruszą się z miejsca, póki nie zostanie zapytany o cztery rzeczy. O to, jak spędził życie. O to, jak wykorzystał swoją młodość. O to, co zrobił ze swoją wiedzą. O to, jak zdobył, jak zdobył swój majątek, na co on go wydał, czyli skąd majątek brał i skąd i, i, i dokąd właśnie i na co on właśnie wydał. I takie pytanie, drodzy bracia i siostry, to musi każdy z nas być gotowy i mieć odpowiedź, mieć odpowiedź na, tak, na takich pytania. Z kolei Ibn Abbas, niech będzie z nich rad, przekazał, że prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam powiedział: wykorzystaj pięć rzeczy przed pięcioma innymi. Twoją młodość przed starością, twoje zdrowie przed chorobą, twoje bogactwo przed biadą, twój wolny czas przed tym, jak będziesz zajęty, oraz twoje życie Twoje życie przed śmiercią. Drodzy bracia i siostry, to znaczy, że prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam chciał, żeby pokazać, jak to jest ważne i cenny jest czas. Więc każda z nas musi, każda z nas musi wykorzystać czas i musi, nie, nie może marnować czasu, dlatego że on będzie rozliczany przed Allahem subhanahu wa ta'ala w dniu sądu ostatecznego. I jeśli chodzi o wykorzystanie czasu na czym? Oczywiście, że czas trzeba wykorzystać w oddawaniu czci Bogu. E, wszystkie łaski i dary, którymi Bóg Najwyższy obdarza człowieka, pochodzą od jednej łaski. Właśnie to jest łaski czasu. Należy więc dobrze go wykorzystać i nie marnować z niego ani trochę, albowiem zostaniemy za to rozliczeni przez Boga, jak powinniśmy właśnie, drodzy bracia i siostry, e, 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 wy, jak wykazaliśmy powyżej Koranu i Sunny, przywiązują do czasu wielkie znaczenie. I to jest właśnie, daje nas e, takie napomnienie, abyśmy wykorzystali czas na oddawanie czci Bogu e, i abyśmy po prostu zrobili to, co jest należy do nas jako muzułmanie. Prosimy Allaha subhanahu wa ta'ala, aby prowadzić nas wszyscy prostą drogą i abyśmy byli dobrymi muzułmanami. Amin. Allahumma amin.